Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest czwartek, szesnastego grudnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, są takie fragmenty w Piśmie Świętym, kiedy gdy czytasz, to czujesz, jak bardzo dotyka to najgłębszych pokładów Twojego serca. Właśnie do takich fragmentów należy dzisiejsze pierwsze czytanie z Księgi proroka Izajasza. Kiedy chrześcijanin czyta ten tekst i odnosi do swojego życia, to widzi, jak wielkie bogactwo, jak z ogromną łaską Pan Bóg przychodzi do niego. Już mówię, o co chodzi. Najpierw kontekst historyczny. Kiedy Izraelici zbłądzili, kiedy odeszli przez niewierność od Pana Boga, w wyniku swojego grzechu znaleźli się w Babilonie, w niewoli. Z dala od świątyni, od Jerozolimy, świat im się zawalił. Kiedy Izraelici znaleźli się w niewoli, wówczas przedstawiali Panu Bogu swoją skargę, mówiąc: Panie, wiemy, że słusznie nas dotknąłeś tym poniżeniem, ale czy Twoje zagniewanie będzie wieczne? Czy Twoje oblicze zakryłeś przed nami na zawsze? Czy Twoje miłosierdzie nigdy nas nie dotknie? I dzisiejszy tekst Księgi proroka Izajasza. W tym tekście prorok porównuje ten związek Izraela do Pana Boga do związku małżeńskiego, miłości małżeńskiej, bardzo intymnej, bardzo osobistej. Natomiast błogosławieństwo Boże, czyli zbawienie, przedstawione jest jako liczne potomstwo. Na starożytnym Bliskim Wschodzie, jeśli ktoś nie posiadał potomstwa, to oznaczało, że brakuje łaski Pana Boga. Natomiast liczne potomstwo było znakiem Bożego błogosławieństwa. Radość Izraelitów natomiast ma być podobna do szczęścia kobiety, która doczekała się swojego dziecka. Natomiast gwarancją tego, że w przyszłości będzie dobrze, ma być wierność Izraela, ma być Boże błogosławieństwo i współpraca z Jego łaską. Ten tekst dzisiejszego pierwszego czytania, kochani, jest po prostu niesamowity. On nie odnosi się tylko i wyłącznie do narodu wybranego. On jest prezentem dla Ciebie. Przyjmij ten tekst jako proroctwo do Ciebie, na dzisiaj, na teraz. Pan Bóg mówi do Ciebie: już się nie zawstydzisz, nie bój się, nie lękaj się. Małżonkiem Twoim Twój Stworzyciel. A więc Pan Bóg zaprasza Cię do takiej intymnej, osobistej relacji. Tylko Ty i Pan i nikt więcej. Posłuchaj teraz uważnie. Te słowa, które za chwilę usłyszysz, Pan Bóg kieruje konkretnie do Ciebie. Tak, do Ciebie. Do Twojego kontekstu życiowego, w jakim się teraz znajdujesz. To jest wiadomość dla Ciebie.
Na krótką chwilę porzuciłem Ciebie, ale z ogromną miłością Cię przygarnę. W przystępie gniewu ukryłem przed Tobą na krótko swe oblicze, ale w miłości wieczystej nad Tobą się ulitowałem, mówi Pan, Twój Odkupiciel. Bo góry mogą się poruszyć, a pagórki się zachwiać, ale moja miłość nie odstąpi od Ciebie i nie zachwieje się moje przymierze pokoju. I być może myślisz sobie, że ja nie zasługuję na Bożą miłość. Posłuchaj tego zdania Paula Washera, który powiedział: dałem Bogu niezliczone powody, aby mnie nie kochał. Żaden go nie przekonał. Możesz modlić się o wiele różnych rzeczy, ale nie wolno ci modlić się o to, żeby Pan Bóg cię kochał. Dlaczego? Bo to znaczyłoby, że wątpisz w tę Jego miłość, a On naprawdę kocha ciebie tak mocno, że bardziej już się nie da. Trzeba tylko, abyś otworzył swoje serce, abyś przyjął ten dar, który Pan Bóg daje ci za darmo. To znaczy odkupił cię najdrogocenniejszą krwią Pana Jezusa, który za ciebie umarł i zmartwychwstał. Bardzo wielu świętych odczuwało coś, co można by nazwać taką nocą zmysłów, nocą duchową, kiedy nie odczuwali obecności Pana Boga w swoim życiu, a jednak nigdy nie zwątpili w Jego obecność i w Jego działanie. Święty Jan od Krzyża wielokrotnie o tym mówi, że doznawał takich momentów, jakby po prostu Pan Bóg go zostawił w takiej ciemności, zupełnie bez żadnego ratunku, a jednak on wiedział, że w tym wszystkim, nawet w tej ciemności, jest obecny Pan Bóg, że on nie jest sam w żadnym położeniu swojego życia. Tak samo Matka Teresa z Kalkuty, którą zachwycał się cały świat. Niektórzy myśleli sobie, tato dopiero jest blisko Pana Boga. No i rzeczywiście tak było. Ale bywały takie momenty, pisała to w swoich zapiskach i odnaleziono to dopiero po jej śmierci, ona odczuwała wielokrotnie w swoim życiu takie opuszczenie Pana Jezusa, a jednak nigdy nie zwątpiła, że warto iść tą drogą, którą Pan Bóg nakreślił dla niej. I również my, jeśli nie będziemy mieli takich cukierków duchowych, to nie zniechęcajmy się. Wiedzmy, że Pan Bóg zawsze jest z nami, nawet wtedy, kiedy ogarnia nas ciemność albo jakieś takie zwątpienie. Idźmy tą drogą i nie rezygnujmy z niej. Na zakończenie, kochani, w duchu takiej wytrwałości przyjmijcie to Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.